Sprzedaże Chelsea w tym okienku, chociaż gigantyczne, to wywołują sporo kontrowersji. Okres transferowy oceniany jest zazwyczaj niżej niż wskazywałyby na to suche liczby. Wśród fanów piłki nożnej nie brakuje opinii, że przecież to żadna sztuka sprzedać, skoro kiedyś kupili i to czasem drożej niż to, co otrzymali. Dziś oprócz omówienia wszystkich przykładów skupimy się również na tym, dlaczego niektóre z tych założeń są błędne i jak w sumie powinno patrzeć się na wydatki klubów piłkarskich. Bo tu dochodzi do różnicy między kibicowską arytmetyką a rzeczywistością księgową. Chelsea to nie magiczny twór wymykający się zasadom biznesu prowadzony przez pasjonatów dla pasjonatów. To spółka prawa handlowego, która rozlicza się dokładnie tak samo jak Tesco, Shell czy inne podmioty. Kiedy ktoś mówi, że kupili za pięćdziesiąt milionów, sprzedali za trzydzieści, to ponieśli stratę dwudziestu milionów, brzmi dość prosto, ale to uproszczenie, które z prawdą nie ma wiele wspólnego i zaraz wyjaśnię wam dlaczego. Klub, pozyskując zawodnika, wykazuje wtedy posiadanie środka prawnego niematerialnego, w Anglii określa się to jako intangible asset. Owy środek podlega znanej już wszechobecnie w piłce amortyzacji i wpływa na kwestię obniżenia podatków. W skrócie, klub przedstawia każdy rok upływającego kontraktu jako ponoszoną stratę przez utratę części jego wartości. Dlatego w piłce nie liczymy zysku straty na podstawie kwot, a jedynie jako różnicę pomiędzy otrzymaną kwotą, a niezamortyzowaną jeszcze częścią owego kontraktu i to jest jedyny i słuszny sposób jej liczenia. Ale tutaj ktoś mógłby odpowiedzieć, że można zwyczajnie pieniędzy nie wydawać i trzymać je na przyszłość. Kluby nie oszczędzają, kluby obracają kapitałem, bo pieniądz, który leży, traci wartość, a pieniądz, który gra, zarabia. W normalnym życiu oszczędzanie ma sporo sensu, w futbolu kompletnie nie. Klub nie jest skarbonką, tylko firmą. Idealny bilans jest taki, że każdy, kto miał zarobić, zarabia, wszystkie aspekty klubu funkcjonują, a bilans w księgach jest na zero lub lekkim minusie. Wszelkie nadwyżki inwestujesz w przyszłość i czerpiesz z tego korzyści, a także unikasz płacenia wysokich podatków i składowane środki nie tracą na wartości. Bo wyobraźmy sobie, że na koncie klub w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pozostawia sto milionów. Brzydzi się kreatywną księgowością, więc odprowadza pełen podatek, w uproszczeniu będzie to około dwudziestu milionów, więc pozostaje mu osiemdziesiąt. Przez upływ czasu i inflację w dwa tysiące dwudziestym piątym roku siła nabywcza tych pieniędzy to siedemdziesiąt i pół miliona funtów. Straciłeś trzydzieści milionów, a przecież miałeś oszczędzać. Dlatego lepiej te pieniądze wyłożyć w piłkarza, bo kontrakt zawodnika w księgach, tak jak wspomniałem, jest wartością niematerialną. A przecież w klubie musi ktoś grać i dokładnie to dostajesz. Występy, gole, asysty, trofea, miejsce w Lidze Mistrzów, podnoszenie sprzedaży koszulek, prestiż, marketing i tym podobne. I jeszcze masz szansę na tym w przyszłości zarobić. Nawet jeśli sprzedasz go za mniej niż zapłaciłeś, on już pewną część swojego kosztu oddał podczas pobytu w klubie.
No dobra, koniec teorii i czas na praktykę. Przejdźmy więc do wszystkich transferów Chelsea, bo do tego okienka przygotowywali się oni od prawie dwóch lat i mieli zamiar wypełnić założenie, że dzięki wypracowaniu profitu transferowego klub po latach zawirowań, gdzie jego możliwości finansowe, jeśli chodzi o limity P S R, regularnie spadały, a także po okresie wielkich inwestycji gotówkowych, uda im się w końcu zacząć finansowy marsz ku górze i nawiązaniu ekonomicznej rywalizacji z czołówką. Do wyliczeń użyjemy sposobu znanego z P S R, czyli pięcioletniej amortyzacji bez wszelkich ulg podatkowych i kreatywnej księgowości, a co za tym idzie bez płynących z tych praktyk korzyści dla klubu. Będziemy tu mówić o kwotach transferowych bez pensji, bo klub koszty stałe generować musi i chodzi o wygenerowanie profitu, który wpływa na możliwości transferowe. W rzeczywistości jest to bardzo uproszczony sposób, ale gwarantuję Wam, że w rozliczeniach księgowych każda transakcja jest dużo bardziej korzystna dla klubu, bo w przeciwieństwie do P S R i finansowego fair play, klubów nie obowiązują tam inne regulacje niż prawne i wykluczeń oraz wspomnianej kreatywnej księgowości jest tam sporo więcej i jest dużo bardziej zaawansowana. Pierwszy transfer jest niewielki i prosty w konstrukcji, no ale jak wszyscy to wszyscy. Alfie Gilchrist przeniósł się do West Bromwich Albion. Jest to wychowanek Chelsea, nie ponieśli oni żadnego kosztu, nie mieli żadnej amortyzacji, więc pełna sprzedaż za dwa miliony trzysta tysięcy euro poszła jako profit transferowy. Do tego w przyszłości jest szansa na jeden milion w bonusach. sto tysięcy euro więcej, ale znów czysty profit jest za Marcusa Bettinellego, który poszedł do Manchesteru City. Nie jest to wychowanek Chelsea, ale wzięliśmy go z Fulham za darmo, więc nie ponosiliśmy kosztów amortyzacji. Trzeci transfer to sprawa wybitnie skomplikowana do wytłumaczenia dla kogoś, kto pominął wstęp tego filmu albo nigdy styczności z księgowością nie miał. Bo jak w sumie wyjaśnić, że kupiony za osiemdziesiąt milionów euro Kepa Arrizabalaga, sprzedany do Arsenalu za ledwo ponad pięć i pół miliona euro, wygenerował profit na poziomie czterech i pół miliona? I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Chelsea amortyzowała go przez lata, do tego dwukrotnie wypożyczyła za opłatą, co jeszcze obniżyło potrzebną kwotę. A jakby tego było mało, w zeszłym roku przedłużyli jego kontrakt, co rozbiło ją na dwie części. Czy jest to dla wszystkich logiczne? Zapewne nie, ale w księgach finansowych Chelsea zawodnik sprzedany za siedemdziesiąt cztery miliony euro mniej niż został kupiony, świeci się na zielono jak choinka w Boże Narodzenie. Bashir Humphreys, czyli jeden z trzech transferów do Burnley. Koszt żaden, bo jest to wychowanek, sprzedaż za czternaście milionów plus ewentualne bonusy trzech milionów. Póki co jest profit tej podstawy, a do tego ma on klauzulę od sprzedaży w przyszłości, więc możliwe, że jeszcze kiedyś coś wygeneruje. Amougou jest zawodnikiem anonimowym dla wielu. Chelsea kupiła go w zimę pewnie od razu z zamysłem wysłania do Strasburga. Tak czy inaczej piętnaście wydanych milionów i tylko pół roku amortyzacji, więc kiedy sprzedaliśmy go za czternaście i pół, to teoretycznie wykazaliśmy profit jednego miliona. Jednak transakcje między Strasburgiem a Chelsea rozlicza się inaczej. Ale to temat na inny odcinek i póki co musieliśmy go z kronikarskiego obowiązku tu umieścić, choć jest to transfer praktycznie nieistotny.
Istotny za to w ostatnim dniu okienka był temat transferu Nicolasa Jacksona. Chelsea kupiła go za trzydzieści siedem milionów i pozostało dwadzieścia dwa do amortyzacji. Jak już wielu z Was wie, po burzliwych negocjacjach skończyło się na wypożyczeniu do Bayernu za kwotę szesnastu i pół miliona euro i ewentualnym wykupem za sześćdziesiąt pięć milionów. Warunki nie do końca są znane, chociaż Uli Hoeneß udzielił wypowiedzi, że Jackson musiałby wystąpić w Bayernie aż czterdzieści razy i to w podstawowym składzie, aby wykup stał się obowiązkowy. Tu powiem jedynie, że póki co nie wierzę w te rewelacje, a sam Hoeneß lubił w przeszłości mimo swojej pozycji rzucić kompletnie przestrzelone informacje do opinii publicznej. Ale jeśli ktoś jest ciekaw mojej opinii, to z ekonomicznego punktu widzenia i ogólnej logiki, jeśli ktoś w Bayernie zgodził się na podpisanie takiej umowy, to jest natychmiast do zwolnienia. W takich klauzulach chodzi o to, żeby podczas negocjacji wypracować sobie pozycję, kiedy klub, a szczególnie taki o renomie Bayernu, gdzie zawodnik gra, miał pełną kontrolę nad przyszłym losem gracza, zarówno kiedy chce jego powrotu do klubu macierzystego, jak i pozostania. Załóżmy, że Jackson, który lubi mieć okresy dobrej gry falami, zacznie prezentować się świetnie zarówno na, jak i po Pucharze Narodów Afryki, na który zapewne pojedzie. Wtedy Bayern będzie miał spore problemy z nabiciem owych występów i będzie pod presją. A dla Chelsea powrót Jacksona nie będzie ciążył, bo otrzymane szesnaście i pół miliona i kolejny rok amortyzacji gracza spowoduje praktycznie w całości pokrycie potrzebnych dwudziestu dwóch milionów. Więc owszem, Chelsea zostanie z graczem, dwudziestopięcioletnim Jacksonem na sześcioletnim kontrakcie, którego odejście generuje czysty zysk. Patrząc, jak postępują ze sprzedażami, to raczej nie sądzę, żeby nie potrafili dobrze go spieniężyć. Oczywiście w tym zestawieniu żadnego profitu z Jacksona liczyć nie będziemy, bo to jeszcze kwoty niepewne, ale wspomnieć trzeba było. Carney Chukwuemeka to gościu, o którym wielu zdążyło zapomnieć. Chelsea pozyskała go trzy lata temu z Aston Villi. Ma on nawet sporą grupę zwolenników swojego talentu, ale na drodze stanęły kontuzje. Kupiliśmy go za osiemnaście milionów euro i pozostało sześć i pół miliona amortyzacji. Do Borussii powróci on po wypożyczeniu i tym razem jest to transfer definitywny. dwadzieścia milionów euro daje nam profit ponad trzynastu i pół miliona. Do tego ma on zapisane pięć milionów bonusów i klauzulę o sprzedaży w przyszłości. Był to jeden z pierwszych transferów nowej ery polityki finansowej. Młody, z ogromnym potencjałem, ale jeszcze szerzej nieznany i z perspektywą, że nawet jeśli nie przebije się on na poziom Chelsea, to będzie mógł być użyty do łatwego spieniężenia. I jak widać się udało. Jak ktoś wam powie, że w trzy lata zawodnik co prawda borykał się z kontuzjami, ale rozegrał sześćdziesiąt meczów i nawet strzelił trzy gole, to pomyślicie sobie, że chłopak z obrony umie raz na jakiś czas dostawić głowę przyrożnym. Problem polega na tym, że Armando Broja to nie stoper, a napastnik, więc to dość mocno zmienia perspektywę. A ja osobiście nadal nie mogę nadziwić się, że Chelsea znalazła w Premier League klub, który wierzy w dwudziestoczteroletniego Albańczyka.
Ale może nie mnie to oceniać. Tak czy inaczej nie do końca znana jest struktura tej płatności. Mówiło się o dwudziestu milionach funtów, ale teraz uznajemy, że to jest dwadzieścia trzy miliony euro i zawarte pięć milionów bonusu. Do tego jest podobno klauzula od sprzedaży. Tak czy inaczej sprzedaż tego zawodnika za taką kwotę i jako czysty profit, no bo jest to wychowanek Chelsea, to jest po prostu mistrzostwo świata. No i mój ukochany Renato Veiga, który już w Chelsea niestety nie zaistnieje. Trochę żałuję, że nie został w Premier League, ale myślę, że na tej współpracy skorzystał każdy. Portugalczyk dał się poznać szerszej publiczności i przebił do kadry, o co trudno byłoby grając w F C Basel, skąd Chelsea pozyskała go zaledwie rok temu za czternaście milionów euro. I to jest właśnie główna korzyść The Blues, bo po drodze było płatne wypożyczenie do Juventusu za cztery miliony, co obniżyło potrzebną kwotę do odzyskania do zaledwie lekko ponad siedmiu milionów. A odchodzi on do Villarreal za dwadzieścia cztery i pół miliona, gwarantując profit ponad siedemnastu i do tego możliwe dodatkowe pięć milionów bonusów i aż czterdzieści procent klauzuli zysku od przyszłej odsprzedaży. Teraz mam jeszcze jeden powód, oprócz sympatii, żeby trzymać kciuki za podbój przez niego La Ligi, bo to może się The Blues mocno opłacić w przyszłości. Trzeba przyznać, że Veiga to idealny przykład, jak klub o elitarnej marce może flipować zawodnikami przy niskim ryzyku, a wysokim proficie. Kolejny gracz, którego roczny pobyt przyniósł obopólne korzyści, to Kiernan Dewsbury-Hall, który odchodzi do Evertonu. Tutaj korzyść Chelsea nie będzie finansowa, tylko to, że zrobił on co miał zrobić, dał się polubić mimo trudnych początków i sceptycznego podejścia kibiców. Zdobył z nami dwa trofea i zawsze był gotowy do gry, nie kręcąc nosem. Teraz odchodzi bez żadnych negatywnych emocji. Myślę, że ten transfer był już zapewne ustalany wcześniej i opłata dwudziestu ośmiu i pół miliona pozwoliła praktycznie pokryć koszt jego zakupu za trzydzieści pięć i pół miliona, pomniejszony o rok amortyzacji. Szansą na zarobek, choć niewielki, jest za to wypełnienie bonusów, które wynieść mają cztery i pół miliona. Jeszcze raz powodzenia Kiernan i niech ci się wiedzie w niebieskiej części Liverpoolu. Za to większy uśmiech na twarzy księgowej The Blues wywołało odejście Lisleya Ugochukwu. Jest to kolejny, trzeci, ale już ostatni transfer do Burnley. Ugochukwu został zakupiony za dwadzieścia siedem milionów, do amortyzacji pozostało lekko ponad szesnaście. Teraz sprzedajemy go za dwadzieścia osiem i pół miliona z profitem dwunastu i pół. Do tego ma on bonusy cztery i pół miliona i zawartą klauzulę zysku od przyszłej odsprzedaży. Myślę, że miałby ciężko zostać w Chelsea i walczyć o miejsce, ale jednak jest to gracz młody i z wielkim potencjałem i myślę, że czeka go niezła przygoda w Premier League. Tak czy inaczej Chelsea zarobiła i jest to kolejny przykład gracza, który został kupiony z takim zamysłem. W inną część Anglii, ale także do Premier League wybrał się Djordje Petrovic, który teraz na plażę będzie chodził w Bournemouth. Jego koszt to był szesnaście milionów euro. Do amortyzacji pozostało ponad dziewięć i pół, ale sprzedaliśmy go aż za dwadzieścia dziewięć milionów euro z profitem dziewiętnastu.
Musi to osłodzić kwestię tego, że wiele ludzi czekało na Djordje Petrowicza po udanym wypożyczeniu, aby zastąpił w bramce Chelsea Sancheza. Ciężko powiedzieć, czy sportowo będziemy żałować jego odejścia. Pewnie niektórzy tak, ale trzeba przyznać, że jeśli chodzi o kwestie finansowe, to była to praktycznie transakcja idealna. Za to idealnym transferem ciężko nazwać João Felixa i pewnie niezależnie, którą jego przygodę w karierze wzięlibyśmy pod uwagę. Spokojnie, dla moich stałych widzów nie będę znowu tłumaczył całej tej zawiłości. Po prostu jeśli ktoś jeszcze nie zna całego backstory, jeżeli chodzi o nabycie przez Chelsea Felixa, to zapraszam do filmu na moim kanale. Tutaj zrobimy to bardzo prosto. Koszt pięćdziesiąt dwa miliony, rok amortyzacji i obniżona kwota przez płatne wypożyczenie. Pozostało trzydzieści sześć milionów, więc sprzedaż za trzydzieści wygenerowała stratę sześciu milionów, czyli mamy pierwszego zawodnika, który w naszych księgach teoretycznie zaświecił się na czerwono. Felix jednak jest bardzo skomplikowanym tematem, jak już wspomniałem, ma zapisane bonusy dwudziestu milionów i klauzulę przyszłej odsprzedaży, no i oczywiście znane niektórym zawiłości, ale teraz nie będziemy tego tłumaczyć, więc zostawiamy jak jest i bierzemy tą stratę na klatę. I zaraz za nim drugi gracz, który ową stratę przyniósł. Pewnie mało kto się spodziewał, że przygoda Nkunku w Chelsea będzie tak wyglądała. Francuz udaje się do Milanu, który zapłaci za niego trzydzieści siedem milionów euro. Sporo mniej niż koszt nabycia sześćdziesięciu milionów, ale amortyzacji pozostało jedynie czterdzieści. Profit? Żaden, strata trzech milionów, ale jest szansa, że je odzyskamy przez bonusy, których jest pięć milionów, a do tego Nkunku ma dziesięć procent profitu od sprzedaży, więc jest szansa na to, że jeszcze w przyszłości będziemy mogli powiedzieć, że Chelsea udało się wyjść suchą stopą z tej transakcji. No i na końcu Noni Madueke i to chyba taka tradycja, że Arsenal graczy od Chelsea lubi kupować. Już dawno przewidywałem, że Chelsea wiązać w przyszłości z nim nie będzie. Młody Anglik oczywiście ma wysoki potencjał, ale chyba nie był docelowym zawodnikiem projektu The Blues. Miał on jeszcze jedną kwestię, bo zakupiony za trzydzieści pięć milionów został zamortyzowany już w połowie, więc zostało siedemnaście i pół miliona euro. Więc kiedy przyszli kanonierzy z ofertą pięćdziesięciu sześciu milionów podstawy, to wygenerowali oni dla Chelsea profit trzydziestu ośmiu i pół miliona euro. Do tego ma zapisane cztery i pół miliona bonusów i czas pokaże, czy Arsenal skorzysta sportowo, czy po prostu Chelsea tylko finansowo. Tak czy inaczej, chociaż nie musiał się przeprowadzać i teraz będzie pokazywał się w innym kolorze Londynu. Przebrnęliśmy przez wszystkie sprzedaże, więc czas to lekko podsumować. Chelsea dokonała sprzedaży za trzysta trzydzieści dwa miliony euro, co już samo w sobie powinno robić wrażenie. Jeśli doliczylibyśmy Jacksona, mamy trzysta dziewięćdziesiąt siedem milionów i profit księgowy na poziomie stu czterdziestu ośmiu milionów bez Senegalczyka i profit z nim dwustu siedmiu i pół miliona.
Chelsea ma też zakontraktowane około pięćdziesiąt milionów bonusu i wpływy z klauzul u wielu zawodników. Jeśli ktoś chciałby poznać najczarniejszy scenariusz, to musimy wtedy przyjąć, że Chelsea weźmie na siebie całą stratę na Felixie, czyli kompletnie przepadnie w Arabii i odejdzie gdzieś za darmo. Do tego, że Chilwell, którego tutaj nie było, odszedł z klubu za darmo, bo ta transakcja nie jest do końca jasna i nie liczyć Samuelsa Smitha, Alexa Matosa i Zaka Sturge'a, czego tu unikałem, bo nie wiemy detali tych transakcji. Wtedy możemy przyjąć, że Chelsea wygenerowała jedynie sto dwadzieścia dziewięć milionów profitu. Chociaż jedynie to złe słowo, bo jeśli wzięlibyśmy pod uwagę tak katastrofalny scenariusz, że nie wypala żadna transakcja, bonusy, klauzule i Chelsea bierze te straty, to porównując sto dwadzieścia dziewięć milionów samego profitu transferowego z przychodem klubu za ostatni okres rozliczeniowy, który w euro wyniósł pięćset trzydzieści dziewięć milionów, oznacza to, że dwadzieścia cztery procent całego rocznego budżetu zostało wygenerowane w jednym okienku obecnie. A skoro był czarny scenariusz, to powiedzmy o tym, który może być idealny. Bo jeśli Chelsea dostałaby wszystkie bonusy, doszłoby do transakcji Jacksona i do tego z klauzul, jakie zapisali, otrzymaliby około trzydziestu milionów, co nie jest kwotą wygórowaną, ale chcę być realistyczny, to wtedy wygenerują oni dwieście dziewięćdziesiąt milionów euro profitu transferowego, co będzie oznaczało ponad pięćdziesiąt procent rocznego budżetu klubu w ostatnim okresie, jaki rozliczali. Przypomnę, mówimy tu o proficie, który został wygenerowany podczas jednego okienka transferowego. Więc jeśli ktoś uważa, że okienko Chelsea pod względem sportowym było średnie lub słabe, to w porządku, można usiąść i o tym dyskutować. Ale jeśli wchodzimy w takie opinie, mówiąc o finansach i aspektach prowadzenia klubu, to liczby zdecydowanie przeczą opiniom sceptyków, a jak wiadomo, liczby raczej nie kłamią. Ocenianie okienka Chelsea w niektórych mediach, portalach i przez niektórych ekspertów jako przeciętne bądź niewystarczające, bo przecież nie ma co brać pod uwagę sprzedaży, bo tyle nakupowali, że każdy umiałby teraz sprzedawać, jest zwyczajną ignorancją i ewidentnym brakiem merytoryki i zacznijmy o tym w końcu mówić otwarcie. Bo możemy nadal kręcić się wokół narracji o dziwnym, nieszablonowym prowadzeniu klubu, kreatywnej księgowości i szalonych transferach. Ale prawda jest taka i widoczna gołym okiem, że jak bardzo ludzie nie chcieliby deprecjonować tego okienka, to jest ono równie spektakularne jak to Liverpoolu, tylko w kwestiach transferów wychodzących, a nie przychodzących. Czy kibice muszą wiedzieć, jak działają kulisy finansów w piłce? Oczywiście, że nie, bo jedni znają się na taktyce, inni szukają talentów, inni na marketingu sportu, jeszcze inni przewidują wyniki lub znają historię piłki nożnej. Ale jeśli ktoś idzie do telewizji, jest ekspertem, to warto było coś poczytać. A ja mam wrażenie, że w temacie finansów od lat panuje ewidentna ignorancja, a przecież one zaczynają definiować nowoczesny futbol.
W przestrzeni publicznej raz po raz podaje się dane, statystyki równie prawdziwe jak stwierdzenie, że rzut karny wykonujemy ręką z narożnika boiska i każdy siedzi w studiu i przechodzi z tym na porządek dzienny. Oczywiście tego się nie zmieni, ale jak każdy mogę czasem ponarzekać, bo już chyba nie doczekam się powszechnego docenienia tego, co w niebieskiej części Londynu zrobił zarząd, bo to kurs na usprawnienie działania Chelsea i zwiększenie możliwości The Blues w przyszłości, o czym zresztą mówię od dawna. A że robią to oni po swojemu? No cóż, do tego każdy ma prawo w obrębie swojej firmy i nikt nikomu nie każe robić tak samo, chociaż ja od dawna zapowiadam, że taka taktyka będzie znajdowała coraz więcej naśladowców, bo jest zwyczajnie skuteczna. A ja dziękuję Wam bardzo za Wasz czas i za wysłuchanie. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia wkrótce. Cześć!